Siemano, jestem Lamianekk, witam was w nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj oczywiście jesteśmy na G cztery Skinsie. Mamy nieco ponad sto złotych, ale spróbujemy sobie z tego zrobić kosę. Skrzynka z kosą jest za trzysta trzydzieści dwa złote, są znowu tańsze niż kiedyś, więc może na start otworzymy sobie z dwie skrzyneczki P dziewięćdziesiąt, czyli te nowiutkie skrzyneczki. Zobaczymy sobie, czy jakieś dobre P dziewięćdziesiąt nam wyleci, tak żeby zbliżyć się do kosy. Wirus na pewno nie będzie dobry, ale to Shape Wood, okej. Może być, bo jest e, spory profit, już mamy sto pięćdziesiąt złotych tak nagle. E, spróbowałbym później tego Tiger Speeda, ale na razie jeszcze nie, bo on jest po dziewięćdziesiąt dwa złote, więc jakby coś słabego wyleciało. Możemy sobie na przykład skrzynkę Biszkopta otworzyć, bo z Biszkopta nie kosztuje dużo, a może polecieć coś dobrego, ale akurat leci kałach Uncharted, więc e, to jest lipa i to jest strata. Dobra, spróbujemy sobie może... O dobra, spróbujemy teraz tego e, Tiger Speeda. Jak już ma coś dobrego polecieć, to niech teraz poleci i będzie kosa najwyżej. Co mi szkodzi? Famas, ten słaby chyba. Aha, dobra, to jest ten Factor New. Co jest? Co się stało? To samo co we wczorajszym odcinku. Myślałem, że to jest ten słaby Famas, a to jest ten drogi. Czyli w ile zrobiłem kosę? W minutę około? Bo tutaj mam na podglądzie trzy minuty nagrania, bo coś jeszcze robiłem przed nagraniem, czyli w minutę chyba zrobiłem kosę. Nie wiem, wy to widzicie dokładnie minutę filmu, ale ja nie jestem pewien. E, więc dobra, taką nawaję Safari Mesh zrobiliśmy sobie dokładnie e, w minutę ze stu złotych, <laughs> więc śmiesznie. E, otworzyłbym jeszcze raz tego w sumie Tiger Speeda, jak już tak dał. E, to zaryzykujemy sobie. Zobaczymy sobie, co nam wyleci z tego Tiger Speeda, a z Tiger Speeda leci... Oj, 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 dobra. Za dużo tego, za dużo tego, widzowie, już. sto dziewięćdziesiąt trzy złote mamy, ale chyba challenge można uznać za zaliczony, tak mi się wydaje. Możecie napisać w komentarzu, co sądzicie, czy zaliczamy challenge, czy nie. Otworzymy sobie teraz ekskluzywa. Spróbujemy sobie zrobić jeszcze jedną kosę, albo do Luxury Knife'a spróbujemy przyjść. Dragonfire w dobrym stanie powinien być na plus, ale to jest field tested za pięćdziesiąt złotych. Oznacza to, że no nie jest on najlepszy. W sumie sto trzydzieści siedem złotych, czyli tyle samo, co mieliśmy prawie na początku odcinka, jeżeli ta skrzynka teraz nie siądzie. E, więc no, zrobiłem ze stu złotych kosę, później tą kosę przegrałem i chyba spadnę do zera. Ale no dobra, mamy sto złotych równiutkie. Nie wiem totalnie, co mógłbym otworzyć, żeby zarobić. Może spróbujemy sobie cyferkowego tutaj otworzyć. E, bo w sumie z tej skrzynki jeszcze nigdy nic dobrego mi nie poleciało. O, na przykład taki skaucik cyferkowy jest chyba za trzydzieści jeden złotych, o ile się nie mylę. Oznacza to, że mamy profit z tej skrzynki. Dobra, otwieram sobie jeszcze jedną. Zobaczymy sobie, czy teraz ze skrzynki cyferkowego będzie profit. Glock Vogue e, w stanie Factor New chyba, albo Minimal Wear będzie. Tak, w stanie Minimal Wear jest na plus. E, więc dobra, jeszcze raz spróbujemy sobie cyferkowego. Proszę, żeby to coś dało, to będzie git, a to jest C Z K Eco. Oznacza to, że no niestety nie będzie profitu.
E, mam jeszcze osiemdziesiąt dziewięć złotych, nie wiem, nie wiem co mogę za to otworzyć, no. Coś, żeby po-, poleciało tak, wiecie, tak dobrze, że od razu będzie dużo pieniędzy. No to wiem, że ten Tiger Speed może oddać, ale no nie mam pieniędzy na niego totalnie. A teraz same słabe skiny mi lecą. Tak jak oddało na początku, to no niestety teraz nie oddaję. I zostałem, e, na koncie mając sześćdziesiąt złotych. No i spróbuję sobie trzy razy, nie, w sumie Forest nie oddasz, tak więc spróbuję sobie dwa, bo jak mam stracić, to nie będzie to mało, czyli dwadzieścia złotych, a Forest, no wiedziałem, że nic nie odda. E, więc to sobie oczywiście sprzedamy, no to do zera chyba lecimy z tymi pieniędzmi. Może spróbujemy coverta, może covert coś nagle tak odda, no może coś dobrego, czy nie, no oczywiście, że nie, chociaż A U G Chameleon w lepszym stanie, Minimal Wear to nie. Dobra, próbujemy jeszcze raz, może siądzie, cyk. I co sobie siedzi? A Wulkan? No nie, no, no niestety to nie jest A K Wulkan, jest to, e, coś tam Anubisa za dwadzieścia dwa złote. No i coraz mniej pieniędzy mam, może jakąś, event, e, w sensie nie eventową, jakąś nową otworzymy. Kubik może odda, dwadzieścia dwa dwadzieścia. I zobaczymy sobie. Kubik, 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 okej. Żelastwo, skaucik to chyba było, nie wiem. Nie, to nie było żelastwo, dobra, nieważne. Ale dobra. Kubik oddał na razie, więc spróbuję sobie jeszcze raz. I co tym razem poleci? Nie wiem, co to jest, jakiś clear polymer? Co to jest za gloczek? Jakiś nowy z nowej kolekcji albo coś? Totalnie nie mam pojęcia. Dobra, próbujemy sobie jeszcze raz. No i zobaczymy, czy teraz Kubik odda. No jakby ten Discotek w Star Treku poleciał albo ten, to by było fajnie, ale że leci Obsydian. No to Obsydiana się nie będę cieszył. Mamy dwadzieścia dwa złote na koncie, więc może skrzynkę Gailara razy dwa sobie otworzymy, no i będziemy powoli <laughs> kończyć ten odcinek. Kosa była ze stu złotych zrobiona, challenge udany, więc wydaje mi się, że możecie mi to zaliczyć, widzowie. Oczywiście zachęcam was, abyście doładowali pieniądze z moim kodem na G cztery Skinsa i sami spróbowali swojego szczęścia. E, widzicie, jak leci. Oj, to może być drogie. Factor New, proszę. No nie, Field Test to jakby było Factor New w Star Treku, to by było... No ale no niestety. Nic na to nie poradzimy. Otwieramy sobie jeszcze raz Gailarka. Gailareko w sumie? No dobra, chyba nie. No nie, zdecydowanie. Dobra, próba jeszcze jedna. E, to sobie skipniemy, zostawimy... O, jakiś różowy skinek. E, sobie jeszcze otworzymy Restricteda, pójdziemy na Upgradera z, oba, z oboma skinami. No i na tym skończymy dzisiejszy film, bo niestety no nie mamy za dużo pieniędzy. Wszystko oczywiście standardowo przegrałem, bo jak się działo na początku, to później przestało. To musi na początku nie siedzieć, żeby później oddało. To na odwrót musi być. Żeby pod koniec odcinka były emocje, a nie, że ja na samym początku wszystko stracę. Dobra, pięć procent najtańsza koska, cyk, i zobaczymy sobie, czy siada. Oczywiście, że nie siada. Więc w dzisiejszym filmie to wszystko. Ja wam dziękuję za oglądanie, no i do usłyszenia już w kolejnym filmie. Siemano!